Nie znam te...
Do czego ty walisz gruchę, Bagieta?
Ja do, do, do pornoli.
No.
Nie słysz...
A na RedTube siedzisz?
Ale nie słyszałeś ulubionej kategorii bagiety nigdy?
No.
No poczekaj, ale ty oglądasz na RedTube filmy w dwa K dwadzieścia trzy?
No.
No way.
No way.
<laughs>
Nie no.
Bagieta... Bagieta nie...
No moja, moja kategoria jest najlepsza, niewolnicy.
Jak niewolnice?
No tak związane i kurwa eksperymenty tak trochę na nich i jest git.
<laughs> Co?
<laughs> Ja pierdolę. No ja, ja wiem, jak to brzmi, nie?
<laughs> Ale
Jak?
Ale to...
było coś takiego, Abyss Dungeon? Tam była taka muzyczka człowieka jak z gęsiej skórki w intro. I one tam zawsze laski napierdalają z liści, normalnie takie mają czerwone dupy całe. To to?
No jakieś klapsy, jakiś tam wiesz, e, wibrator e, sztuczny, chuj e, do dupy w tym
Chcesz linka?
<laughs>
momencie.
<laughs>
W tym momencie do chuja sztuczny chuj. Nie. <laughs>
Ja się dziwię tylko tych,
Chyba zły chłopaki.
temu gościowi, temu gościowi, co kurwa jej to robi, że on nie chce jej zapakować.
A no bez kitu jest tak, nie? Że on jej w ogóle nie dupcy. Tylko on normalnie podkręca wibrację na maszynie.
No. Jest fajny taki kozioł, nie? Ten, nie? Na takim na kiju, nie? I napierdala kurwa czterdzieści na godzinę, nie? I wjeżdża w nią, nie?
No. Chyba też to widziałem.
O.
I co ty wpisujesz w wyszukiwarkę, żeby znajdywać takie rzeczy?
RedTube i później masz kategorię.
No ale jaka jest? Niewolnice?
No masz kategorię, nie...
To chyba... Chyba jest po polsku. Ty, ja tam tak... Ja nie no, powiem ci... Nie wiem, czy chociaż raz w życiu do RedTube'a konia waliłem, przysięgam.
Red.
To masz
Nie no, ja kiedyś tak.
Kurwa, kiedyś to obowiązkowo.
ten... Masz ka kategorię amatorki, analne, Arab, Azjatki, bielizna, big ass, big dick, blondynki, brazylki, brunetki, bukkake, karton, casting, celebrytki, solgre, cosplay, dojrzałe, duże cycki,
Celebrytki? Co?
<laughs>
Europen, fest, fajmi, orgazm, fest meme, fresh, coś tam, funy,
Funy?
Funny moment.
no funy,
Na RedTubie.
<laughs> Funy.
German, Gonzo, grupa, H D, hentai, Hindu, hinduskie, Japonki, premium.
Co to ten hentai?
A do hentai waliłeś kiedyś gruchę?
Hentai to masz bardziej takie y, y, bajkowe, w sensie y, postacie z bajek na przykład. Y, powiedzmy, że y, na przykład Urgot pierniczy y, Miss Fortunę, nie?
<laughs> Ja,
Oka.
Muszę to zobaczyć. Nie widziałem.
No ale ja dałem taki przykład, przykład dałem tylko postaci, nie?
Ta, przykład.
No albo Batman, kurde, tam kogoś ten międzyrasowe, na ostro, na twarz, na zewnątrz,
<laughs> Na ostro, na twarz.
nastolatki, niewolnice, obciąganie, orgie, party, phishing, po, podwójna penetracja, przy kości, romantycznie, rude, seks grubowe,
Ro- Romantycznie. To ja lubię.
Fishing.
Fishing. Na ostro, na twarz.
wirtual,
Ile tego?
Kuropatwy.
wytryski, szczemale jakieś, step fantazji,
To, to ci się chyba nie spodoba.
Lisy, kuny, jenoty.
różne są. Masz nawet gwiazdy porno, masz yy, live kamera,
Masz jakąś ulubioną?
O, ósmy statek jest.
kanały.
No way.
Nie, nie mam ulubionych, ale mam tego, ulubioną pozycję.
A zwaliłeś se konia dwa razy do tego samego pornola?
Eee, ja zanim dojdę, to oglądam z dwa, trzy.
Nie, no, tak się nie da. I później wybierasz?
Oho.
No bo ta na przykład mnie nie kręci albo coś, no to szukam dalej, nie? Ta za mało krzyczy, ta za mało to, ta znowu kurwa nic nie krzyczy.
Tej w ogóle nie boli.
Nic nie boli, mina taka jakby była, nie wiem, ee, na skazanie. Musi papę drzeć, kurwa, i widać emocje, nie?
Ale kurwa, ale jak, jak spaczowali Pornhuba, to się wszystko zjebało, nie? Kiedyś takie były rosyjskie pejnale, człowieku normalnie ze łzami w oczach, to człowiek to ze łzami w oczach oglądał ze szczęścia, nie? A teraz chuj, już nie ma tych filmików. Przepadły w czeluści.
Real.
No way.
Kto szuka, nie błądzi.
Nie no, jakieś tam są, nie? Ale tyle amatorskich poszło w pizdu. Ech, stare dobre czasy.
Kiedyś się zastanawiałem, czy nie iść na gwiazdę porno, ale
Uuu.
nie mam takich kontaktów. No ale yy, ostatnio, ostatnio jedna, jedna tam gwiazda porno wypowiadała się w reportażu na mój temat.
Weź może, może jakaś widzka albo streamerka wejdzie w taki układ. Oho, która?
Na, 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 na Prime. Wiesz, nie powiem ci, ale był reportaż, że jest za bagietą, że przyjechała do, do bagiety ten.
Co mówiła?
Tylko chuja z tego wykorzystałem, bo girę, kurwa, złamałem i nie doszło do niczego.
Sadek.
Nowa edycja Gołców. Bagieta Edition.
No, to by było coś.